Mięsień dwugłowy prawego uda Antonio Rudigera niestety, ale nie dał rady po spotkaniu z Espanyolem. W zasadzie na samym początku spotkania z Espanyolem nie dał rady. No i efekt jest taki, że Rudigera przez jakiś czas nie będziemy na boisku oglądali. Oznacza to między innymi, że opuści obydwa spotkania z Manchesterem City, co jest wiadomością absolutnie fatalną dla królewskich. Mówi się o trzech tygodniach pauzy, mówi się też o tym, że to jest taki komunikat, który Real Madryt zawsze wypuszcza i który jest bardzo zachowawczy i że może na rewanż z City Rudigerowi uda się wrócić, ale nawet jeżeli to nie będzie prawdopodobnie jeszcze w pełni sił. Rozwiązuje się w takim razie pytanie o to, czy Raul Asensio będzie grał. No pewnie będzie grał, bo, bo grać musi. Zakładam, że Alaba nie jest jeszcze dostępny do tego, żeby grać dziewięćdziesiąt minut w takim meczu. No, sporo obaw. Rudiger w zasadzie grał wszystko i możliwe, że to jest jedna z przyczyn, dlaczego teraz jest kontuzjowany. Zdrowie, Antonio, bardzo, bardzo Realowi jesteś potrzebny. No, boli bardzo ta seria wiadomości, bo trudno mi sobie wyobrazić nawet z takim City obrony Realu właśnie bez Niemca.